Wszystko pięknie uczynił w swoim czasie, nawet wieczność włożył w ich serca, a jednak człowiek nie może pojąć dzieła, którego dokonał Bóg od początku do końca. Mówi bowiem, w czasie łaski wysłuchałem Cię, a w dniu zbawienia pomogłem Ci. Oto teraz jest czas łaski, oto teraz dzień zbawienia. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Daj mi, Panie, poznać kres mój i jaka jest miara dni moich, abym wiedział, jaki jestem znikomy.